Mam, mam, mam. Yy, światło. Okej. Yy, są ludzie porozumiewający się za pomocą yy, chuja. Yy, serio. Chuj, tak nazywa się język używany przez Indian w Gwatemali i Meksyku. Dla przykładu, kobieta w nim yy, to X, a mężczyzna winak. Yy, nie wiem, jak nazywa się pewna część męskiego ciała w tym języku. Yy, tak na... To... Lecz pytanie nas to męczy. Yy, jak spotkamy jeden, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Yy, tę nazwę powinno wymawiać się czuj, yy, więc powiedzenie czuj, czuj, czuwaj nabiera nowego znaczenia.
Chuj. Dobra. E, tutaj Esu to jest kolejny, mm, kolejna mapa customowa City siedemnaście. Wszystko moje, wszystko moje!
Seven.
E, ale się rzucili po prostu jak na targ.
W ogóle. Seventeen.
Jak na targu.
Seventeen.
No może przywitamy się, dzień dobry.
To... A, dzień
<laughs>
Dzień dobry.
Nie ma to
dobry.
Dobry.
na co ty pieprzysz.
E, jest Verlaiden, Dawid B dziewięć trzy dziesięć i Turbowin.
A, widziałeś mojego spraya? No cześć.
Siema.
Widziałeś mojego spraya? Bo wszyscy już to widzieli, a ty nie.
Oh man!
Jarajcie się.
Kto się zjarał?
Czemu to jest złota? W ogóle tak z daleka to wygląda, jakby to było złoto, patrzcie.
Ale ja się jaram.
Nie, to... A faktycznie. Ej, to diaksy z Minecrafta.
Zuoto. Tak, kopiemy, kto ma kilof?
Jak sy, o! Kopiemy.
O, o,
Diaksy!
<laughs>
kopiemy.
O tak, diaksy.
Wero, widziałeś mojego spraya?
Dobra. Nie.
Dawaj, dawaj spray spraya.
Dawaj, pokaż. A to wiem, to widziałem, w T F-ie takiego masz.
Fuck, jest jakiś spray spray. A ja strzeliłem normalnie tego. Bo ze screenshota chciałem powiedzieć.
<laughs> Śmieszne.
A to jest Half-Life'a, nie? Tak.
No lol!
Wow!
<laughs> Idę sobie ty
Okej.
O!
i nagle coś...
Ratuję cię!
Harger!
Ratuję cię, turbo, ratuję!
No dzięki, bardzo mnie ratuje.
No ja, ja jakoś uratowałem, ale spoko.
Biegaliście sobie w kółko.
No to, ej, to kogo ja zabiłem?
Mnie!
<laughs>
Ej, tu są pilsy, ktoś chce?
Ja!
No ja, Esu!
Ja Esu.
No! <laughs>
<laughs> Ha, ja cię uratowałem, turbo.
Yes.
Wziąłem wszystko. Po...
Let's go do przodu.
O, tutaj też są diaksy.
Połknę wszystko.
Ej, tutaj też są diaksy.
Diaksy!
Uważajcie!
A!
Sm- smokery.
Min to mineciarz. On chce pobić Turbowina króla minety.
Okej.
Że niby lepszy jest,
Tak, minę to.
Króla klozetu.
ale wcale nie jest. Król klozetu.
<laughs> Nie no, nikt nie pobije, nikt nie pobije ojca laski.
Laskę. Mój ojciec.
Okay.
No Z. Muszę kontynuować tylko.
Jaka sieć.
Ja myślę, że papuga Turbowina tutaj klimat buduje
Tak,
Tak.
dodatkowo.
to w ogóle taki ptaszek śpiewa sobie.
<laughs>
Znaczy słodkie.
O.
<laughs> O, Charger.
O, char charger.
No, co? What the hell?
What the fuck?
Nie, skakać. <laughs>
Oho!
Jaki double głos.
O nie!
Broń jak...
A, horda!
O nie! Broń jakbyście chcieli!
Czekajcie, rzucę im paj bombę.
What the fuck? Opluli mnie.
Ratunku, Esu! Esu!
Brawo S.
Nie strzelaj w nich turbo.
No, ja chcę mieć więcej chwili.
Mm.
Ja się pcham do przodu.
Jezu, Dawid, jak my się przecieramy przez nich.
<laughs>
A, a, gincie wszyscy!
A.
Kurde.
Prujemy do przodu!
O Boże.
A, jesteśmy, żyjemy.
To było piękne na tej klatce schodowej.
Tak.
Spójrzcie, ile tu jest trupów!
<laughs>
Jak w akademiku.
O mój Boże!
<laughs>
Ej, powiedzieć wam coś? Najzabawniejsze jest to, że ja w ogóle hapsów nie straciłem.
No.
Czego?
To się uleczę.
H P. Kto włączył znowu?
S.
No kurde, ktoś strzelił w jakiś autobus i to pewnie ja.
W ogóle co tu robią samochody? Uwaga z tyłu.
Właśnie, na tym parkingu.
Przecież to parking.
Nie, to by było zbyt łatwe. Tam jest Witch, no.
Gdzie jest Witch?
Tam.
Rzucę, ej, rzucę na nią tą, na, na nią żygowiny boomera.
To dobry pomysł, szkoda, że dopiero teraz.
Teraz może, jak jest horda.
Dokładnie.
A gdzie ona jest?
Tam, tam, tam.
Tam, tam, tam. Okej, <laughs> okay, dużo mi to mówi.
Dała.
Dzięki, David.
Wiedzą.
<laughs> Charger.
O ja, ile ich tu jest.
Coś ci nie wyszło.
Charger, uważaj. Cie. <laughs>
Tu. Ej, może byście pomogli, co?
Wiesz, co by ktoś powiedział? Pierdolisz.
O, not again.
Podoba mi się. O kur, ile ich tu biegnie.
Ratunku, szybko, zostało mi trzydzieści H P.
Spitter!
Lol, pomóż mi. No.
Dzięki.
Spoko. Zawsze do usług.
Ej, co wy robicie? Czemu wy kwasie się tarzacie?
<laughs>
Uważajcie, bo tutaj jest ten.
Ja leżę we krwi.
Ale...
Weźcie, użyjcie moją apteczkę, szybko, żeby jej nie stracić.
Ej, apteczka, ej, apteczka tu jest, chodźcie szybko. Ej, weź ją ktoś. Ej.
No właśnie, żeby się nie straciła.
Dlaczego Dawid nie żyje?
No bo turbo mnie nie uratował.
No bo...
O, bo byłem otoczony.
U, zdrajca.
O, ulicz znowu.
O, witch, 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 zgaście latarki.
<laughs> Jakie zgaszenie.
Epilepsja. Epilepsja.
<laughs> Epilepsja?
<laughs>
Kurwa, jak się toczy.
Jezu, jest Switch!
Ile tu
Jak, jak, jaki first spray.
Jezu, won! Ej, ratujcie mnie. Szybko.
I'm still alive, still alive.
Jak, jak
Szybko.
Ratunku, ona się na mnie
Ratujcie mnie.
się
patrzy.
Turbowin, turbowin, no ratuj mnie.
A nie, to turbo.
Ratunku!
Turbowin, nie.
Ratunku, witch mnie bije, zginę.
Jesteś suko.
Ratunku!
Turbowin.
A!
Ratunek.
A!
Dobra.
Jak se wziął adrenalinę.
<laughs>
Jesteś wredny, wiesz? Jesteś wredny.
Ale jesteś fiut.
Go!
Jak se, jak se wziął adrenalinę i wyskoczył.
O, najwięcej zabiłem.
Tak prosto w żył, tak.
Jezu.
Co za... Typ.
Ale krótkie to trochę.
To już koniec mapy. <laughs>
Koniec mapy, dziękujemy za grę.
Ile, ile to ma, ile, ile to ma rozdziałów?
Twórcy mapy.
Nie wiem.
Pięć albo cztery.
osiemdziesiąt.
Ale mapa niedużo waży.
osiemdziesiąt megi, miliardów megabajtów.
City siedemnaście.
Yeah.
A ja jeszcze, ja jeszcze w tle słyszę ten, słyszę alarm samochodu.
<laughs>
To papuga.
Okej. Turbowian, jesteś naprawdę wredny.
To papuga.
Zamiast mnie obronić, całe życie to ten se uciekł. Normalnie
<laughs>
No.
zostawię cię.
Very nasty.
Ja wiem, Turbowie, że tam leżała jakaś i chciałeś jej być tym, w końcu jesteś królem, ale...
Murzynem.
Król, królem Z S.
<laughs>
Królem.
Chciałem być jej murzynem.
O, ktoś mi pisze na kuku.
Na E, na E.
Na kółku. Kto używa tego czegoś?
O.
Kto używa gadu-gadu?
No gadu gadu to jeszcze, ale kuku to w ogóle wymysł szatana. Nikt tego nie używa.
Czemu?
Chodźcie.
Ja się wczytuję.
Jakiś shit, nie.
A, kurde, jeszcze nie wszyscy są, dobra.
<laughs> Es już leci.
Ej, na mapie z Half-Life'em jestem złomem, więc się czuję zupełnie jak w Half-Life'ie.
Dobra, gdzie są apteczki?
Pills.
To dzięki za info.
Pills here.
Jest apteczka.
Aaaa.
Aaaa!
Madi, Madi, to... Ej,
Aaaa!
Okej.
czekajcie, bo tutaj jest ważna wiadomość.
Musimy głosić Słowo Boże. Oj, amunicja mi się skończyła, czekaj. <laughs>
Ej, tu jest ważna, tu jest ważna wiadomość.
Ja może wrócę.
Medi, if you can read this, run. They follow let us heal.
Ej, mamy coś tam włączyć.
Only way out.
O, wow, po nogach.
Dzień dobry.
Dzięki. Żebym zdążył przeczytać całość. O, pistolety.
Ej, włączył się alarm.
Motherfuckers!
Co to jest? Tudu. Tudu.
Esu, nie martw się, nie martw się, uratuję się.
Nie trzeba.
Nie martw się, nie uratuję cię.
A, Spitter!
Nie martw się, no, nudzi się mu.
Spitter!
Czemu z tyłu?
Sunąć się!
Czemu z tyłu? Czemu są lagi?
Czemu z przodu?
Nie wiem.
Charger!
Charger, o, wow!
Ja cię uratowałem, Weru.
Z tyłu.
Dzięki.
<laughs>
Prosiłbym, mnie, żeby mnie nie, żebyście mnie nie bili po plecach. Dziękuję.
Nie za co.
No ruszcie się, zombie! Dziękuję. Weźcie, strzelcie w ten kanister.
Co,
Dziękuję.
Bardzo dobrze, kto strzelił?
co, a sprawdzałeś chociaż, jak się nagrały tamte mapy?
Ja.
To dzięki, co?
Sprawdzałeś chociaż, jak się nagrały tamte mapy, czy...
Nagrały się, ojej, palę się.
No, goddammit!
Dlaczego nikt mnie nie ratuje?
Ojoj, biedny Turbowin, ojoj, kto ci teraz pomoże?
<laughs>
Revenge.
Ej, może jednak. <laughs>
<laughs> Siema, Esu. Zostawiamy tu Browina teraz.
To ładny obrazek tutaj na ścianie.
Zemsta.
Bo jest siusiakiem. Eee, ojej, jest ich trochę dużo.
No.
Esu, trzymaj się.
Uratujcie mnie, to będziecie mieli do murzyna. Będę waszym murzynem, no chodź tu.
Policjanta w plecy.
No brawo.
To się właśnie robi z policjantami.
Ręka mnie boli.
Tak się właśnie robi z policjantami.
Dobra, chodź Murzynie, chodź. Teraz cię odpuszczę, ale jeszcze raz mnie zostawisz, to normalnie zbierał bawełnę do końca
No Esu!
No ginę tutaj, szybko.
życia.
No ja cię podnoszę, a ty upadasz.
Ja ci podnoszę, tu upadasz.
<laughs> No nie!
Splitter napluł.
No to uciekaj.
Dobra, let's go.
Ulecz się, ja się leczę.
A gdzie mamy teraz iść? Bo to są trzy wyjścia z tego, co widzę.
Ja sprawdzę tutaj.
Ja się leczę, mam was gdzieś.
Ja też się uleczyłem.
My mamy chyba wyłączyć ten alarm na górze.
No Weru, szybko wyłącz.
O, Dubrowin, upadłem.
On jest na górze gdzieś.
Help me!
Tylko czy ja tam dojdę?
O, Dubrowin.
Kurde, ktoś mnie zrzucił. A, język mnie łapie. Ratunku! A!
Masz.
No, lecz mnie.
Ej, pomóc Dubrowinowi czy nie?
Nie mam ammo, idę z baseballem.
Masz, pomogę ci, Dubrowinie. Murzyni się muszą trzymać ze sobą.
Skurczysyn. Wyłączacie ten alarm?
Weźcie mnie, asekurwujcie.
No ja idę.
Asekurwujcie mnie, bo ja mam czarny ekran.
No, asekurujecie.
A se, a se kurwujcie mnie.
O, to Charger.
<laughs> No.
Powiem wam, to jest przerąbane, bo to jest dużo zombie specjalnych, znaczy pod tych, nie wiem.
Znaczy tych nie... Tych...
Whatever.
Whatever, whatever.
I mam tylko baseballa, więc tak, <laughs> wiecie. Zostaw mnie, brudasie! <laughs> Dobrze.
Wyłączyłem.
To dzie dzięki za info.
Ja zwabiłem wszystkich na siebie, a Esu wyłączył.
Ej, ej, tam się ten, wszyscy zlatują na dół.
Mój Boże, co ich tutaj tak dużo?
No bo Esu. <laughs>
No bo esu.
To...
Ej, na dole ile ich jest, patrzcie.
What the hell, jaki wysyp.
Na górze jest ich bardzo dużo.
Ja stąd idę. Hmm.
To muszę przyznać.
Możesz grać graczowi, możesz dać graczowi verlaiden środki przeciwbólowe.
Jaki wysyp!
No nie dzięki.
Dajcie mi, dajcie mi, bo ja mam mało życia.
Fuck, splitter. O kurde, o kurde, o kurde.
Ała, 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 ej. Lol, lol, lol. Dobra, żyję. Mam dwa procent życia. Dzięki, dzięki David.
Ja nic nie zrobiłem.
Nie, wcale.
No, asekurujcie mnie, a nie tutaj suru, ja go leczę i obrywam.
Ja naparzam do zombie. Ja strzelam do zombie.
Ja cały czas rozwalam po pięciu zombie jednym hitem, więc robię co się da.
Ja się chowam. <laughs> Ale to są w ogóle skrypty.
O, kto do mnie strzela?
To nie są skrypty.
No, David.
A! <laughs>
David.
No widzisz?
Ty zdrajco, idziemy od niego.
Verlaiden kijem mnie potraktował.
Czekajcie, my sobie popatrzymy. <laughs>
To ja proponuję popatrzeć na coś innego, na przykład to.
Dobra, chyba się skończyło.
Patrzcie na sufit.
Siema.
Patrzcie na sufit.
<laughs> No, coach.
Znowu to?
<laughs> Gdzie idziemy?
Fuck.
Wer.
Ej, tutaj jest wyjście.
Wer. Wer.
Co?
Stój.
U kogo kogo?
No ktoś dzwoni.
Powiedzieć ci coś?
Halo?
To były schody.
Wer, powiedzieć ci coś?
Disco.
Mm, trzech.
Wer.
Co?
Powiedzieć ci coś?
Co?
No, tych co zawsze.
Ty debilu! Będę miał szary ekran przez ciebie.
<sighs> <laughs> Świetnie się,
Dobra, pa.
Leżysz?
świetnie się z wami gra.
Ej, David.
No siema, jestem Jeryzdem.
Gdzieś, gdzie się stąd wychodzi?
Dzięki, mam szary ekran przez was, okej.
Poczekajcie sekundę.
A nie, kurde.
Okej, już jestem.
Piła! Piłaczewa.
Piłaczewa? O, znalazłem apteczkę i gitarę.
Daj mi apteczkę.
Esu, gdzie ty jesteś?
No, szukam wyjścia, tak?
Na samym końcu. <laughs> Na samym końcu.
No dzięki! Przestań we mnie strzelać do cholery.
Nie strzelaj do mnie!
Kto?
David, no strzelasz do nas!
David!
Ja, ja nic nie widzę, ja mam żółć na twarzy.
Banujcie go.
No to dzięki.
Mam żółcie na twarzy.
<laughs> Cieszymy się.
Ka kamszy.
Esu, gdzie ty jesteś?
No jeszcze...
Esu.
No nie wiem, szukam wyjścia stąd.
Ty w ogóle zgubił się.
<laughs> Na samym końcu gry.
Na samym końcu gry.
O, to jest apteczka.
<laughs>
Czekajcie, uleczę się.
Ej, tu jest jeszcze jeden zombie. Splitter, ratunku!
A ja...
O.
A tu jest ammo.
W samym końcu gry.
Ej, słyszę witch.
Weru, się... Weru, oddaj apteczkę jedną. Nie będziesz taki jak John, nie będziesz.
Czemu? Czemu?
Nie będziesz taki jak John. Że nagle dostajesz apteczki.
Ciii.
No oddaj.
Dobra, chodź, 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 czarnuchu.
Słyszę witcha. Je, jak tam weszliście?
No ej!
<laughs>
Normalnie.
No, fajnie, dzięki.
Tam gdzie się było, tam gdzie się
Jak się czujesz, będąc obmacanym?
Ja...
wyłączało, idziesz dalej po prostu.
Ale tam nic nie ma, znalazłem tylko klatkę schodową.
Czekaj, czekaj, Jezu, idę po ciebie.
Nie, nie, wcale nic nie ma, ej. Chodźcie tu. Są czarnuchy.
Jezu, idę po ciebie. Chociaż ja jestem okulały, ale...
No.
<laughs> David spadł!
Wytyfy? <laughs> Wytyfy!
Wow! Jak?
Jakie cheaty!
Jakie brudaska, jaka brud...
Jaki ty
Turbo, ratuj mnie, ratuj mnie, ratuj mnie, ratuj mnie.
Czekaj, bo ratowałem i... O kurde.
Szybko, proszę.
Charger!
No nie, no znowu mam zginąć.
No nie uratuję cię.
<laughs>
No.
<laughs>
<laughs> Czas.
Już biegnę.
Ja się nawet nie odzywam. Zabiła mnie i uciekła.
Warto było raszować?
Masz coś? Nie masz. Sobie, ale powiedz, jak ona sobie tak uciekła.
Masz coś nie ma.
Dzięki.
Ona sobie po prostu uciekła, jak cię zabiła. Idę ją znaleźć. Ci pomszczę cię.
Witch uciekła?
No.
Weź re revenge, kurwa.
Masz coś? Masz... Masz coś? Nie idzie.
Re Revenge of the Sith.
Szukaj ją, czarnuchu, szukaj, niuchaj.
Niech, niech, niech. Chyba do safe house'a uciekła, wiesz?
Lol, ja tu nic nie widzę.
Czemu, czemu biały ginie pierwszy?
No, faktycznie ciemne, ciemne.
<laughs> Bo Murzyn jest lepszy.
Też nie pomaga.
Do, do tego kobieta.
Jesteś, jesteś czarnuch, naprawdę.
Stuprocentowy murzyn.
Woli poświęcić. Jezu.
Nie Jezusa, tylko Vera.
A propos Jezusa, to ja może coś przeczytam. No to ciśnijcie ten guzik.
Guzi, guzi.
O nie, tylko nie horda.
No, dzięki Turbo.
Idę, idę go ten, wyciągnąć.
No dzięki! Oczywiście znowu, znowu skończyliście.
No, jockey na mnie! Esu! Esu!
Cicho, próbuję uratować tego, kto zginął.
No. Pff.
Aha.
Esu, ulecz się, szybko.
O, dzięki!
Esu, lecz się. Esu.
Uważaj, S O S za tobą nożyczkera.
Staram się uciekać.
Turbo ratuje cię. Turbo ratuje cię, dobra. Ej, my tylko się...
Dobrze, że strzelby mi dali.
Weru, weź mnie ochraniaj.
Czekaj.
Turbo, osłaniam cię.
Patrz, patrz, patrz. Jaki grubas. <laughs> Być, idź być grubym gdzie indziej.
Zamknąłeś te drzwi?
Ej, no szybko turbo uratujcie, bo zdechnie.
Czekaj.
Już, biegniemy.
Już, już.
Aj, kurde, zablokowałem się. Kto zginął?
A co on tu miał fajnego? O, strzelba. <laughs> Moja. <laughs>
To z okazji tego, że umarłem, przeczytam może.
Jezu. Jaki motherfucker.
Przeczytam może. Co tu jest? Dzieje apostolskie.
Chodźcie.
Rozdział szesnasty. Paweł i Tymoteusz w Listrze. jeden. Dotarł, te, dotarł też do Derbe i do Listry, a tam pewien uczeń imieniem Tymoteusz,
David.
Przestań strzelać.
Żydów, który, która była wierząca, i ojca Greka. Bracia z, Listry, z Listry i Ikonium wystawili mu dobre świadectwo. Paweł chciał, aby się drogę, to też wziął go, obrzezał ze względu na Żydów, którzy mieszkali w
No, mam czerwony ekran.
Przestań strzelać.
okolicach owych. Wszyscy bowiem wiedzieli, że jego ojciec był Grekiem.
Głupia kobieta.
A gdy przechodził przez miasto, pokazywali im postanowienia przewzięte przez apostołów i starszych w Jerozolimie, aby je zachowali. <laughs> Zbory zaś utwierdzały w wierze i z każdym dniem rosły w liczbę.
Słyszę Witcha.
No to tyle.
Ja się śmieję.
To tyle z dziejów tych, z Pawła i
O, jockey, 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 jockey. A, Weru!
Czy ktoś mnie słucha?
Tutaj, kurde! A!
Ojej, gdzie portal?
A!
Zostaw go, ty brudasie.
Podróż Pawła przez Azję Mniejszą.
Dobra jest.
Szli przez frygijską i galacką krainę, ponieważ Duch Święty przeszkodził w głoszeniu Słowa Bożego w Azji. A gdy przeszli ku Mizji, chcieli pójść do Bitynii, lecz Duch Jezusa im pozwoli, nie pozwolił im. Minął Mizję i poszli do Troady.
Ej, ej, Esu, chodź tu.
I miał Paweł w nocy widzenie.
Esu!
Jakiś Macedończyk stał i prosił go, mówiąc: przepraw się do Macedonii i pomóż nam.
Wejdź tu. Tam na końcu jest apteczka.
Gdy te, też ujrzał to widzenie, staraliśmy się zaraz ruszyć do Macedonii, wnioskując,
Weź. Nie, spa nie, sp nie spadnę tam.
Uważajcie, kwas. Kwas, kwas, ej, kwas.
iż nas Bóg powołał, abyśmy im świadstowali, świadstowali dobrą nowinę.
Czekajcie sekundę.
Dziękuję.
Cieszę się.
Amen.
Turbowin, Turbowin powinien zostać księdzem.
Zmieniłem wasze życie? O, ale bez beki. <laughs>
Ksiądz, który, ksiądz, który jest królem Minet.
No przecież on był.
Heh.
<laughs> Okej. To, to na pewno yy, chodzi ze sobą razem.
No, nie.
No nie, Hunter na mnie!
Nie. <laughs> Biedny raz, raz ci dotknął.
Hunter, Hunter na mnie.
Ej, na mnie, na mnie, dzięki.
Hunter na mnie.
Wow, serce nie boli, to straszne.
Nienawidzę Huntera.
Dobra, trzeba iść. Czaisz bazę S U?
O, ja akurat safe house.
No.
O, jak fajnie.
<laughs> Idealny timing do ginięcia.
<laughs> No, tylko, tylko biali przeżyli. <laughs>
<laughs> Jezus.
Czekaj, się uleczę.
So, so true.
Co piszę na tym na podłodze? Esu?
We have sown the seeds of sin, this is our
Co?
Powinniśmy z seedem przechodzić.
punishment.
<laughs> Sound the seeds?
Oj, hej, shitty.
O, jestem drugi.
No jak to?
Shitty.
No ja, ja byłem martwy.
Jestem pierwszy. <laughs>
Ja byłem martwy dwa razy, jakoś mam więcej.
<laughs>
Patrz, łowca witch.
siedemnaście.
Ja, ja w nią strzelałem, dzięki Turbo, przydałeś się, naprawdę.
<laughs>
Jezu. Straszne.
Ja nawet nie widziałem tej witch, tej witch.
Łowca witchów.
Jezu, nie, nie, nie żeby coś, ale już, już cztery od czterech nawracam twoich widzów.
Ja znam, ja znam, ja z, ja z nią byłem bardzo blisko. <laughs>
Ona przecież mnie jadła,
Aż tak blisko.
A jestem agnostykiem, no patrz.
strzelam do niej.
Chcecie list do Koryntian?
Nie, proszę, już nie.
Zgwałciła mnie i uciekła, no.
Proszę dość. Już nie chcę.
Ale to bez beki, ona nagle zniknęła, sobie ci, uderzyła ci dwa razy i sobie po, pobiegła gdzieś.
No.
I to tak bez napiwku.
Tak. Tak. Nie, nie da się ukryć.
Tu, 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 tu. Echo is the last evac to the safe zone. A teraz? <laughs> Safe zone.
No już, wszyscy są?
Try find help for pass.
Mm-mm, ja nie jestem. Nie, nie ma.
Nie, też nie ma.
Przestańcie się strzelać.
Właśnie, Esu. Znaczy Weru.
Znaczy nie, ja oddałem Davidowi. No, <laughs> on zaczął.
Tak, oddałeś mi.
A kto mnie zastrzelił?
Pewnie...
No.
Kto mnie...
Przestań do mnie strzelać.
Nie, nie zastrzeliłem.
Ej, Rochelle do mnie strzela. Która jest bezczynna.
<laughs>
Bo ty do niej strzeliłeś. Bo ty do niej strzeliłeś.
Nie, to tak nie działa.
<laughs> Jaki strzelił heada.
Ty patrz, jaki ona ma tutaj, widzisz to?
Co?
No u mnie ma taką czerwoną plamę na pół głowy.
Mm.
O i znowu.
Ale screen.
Horda.
Ej, gdzie jest ta moja fajna strzelba?
Jaka?
No, taka... Szybka.
Szybka
Ej, to się...
No to tutaj...
strzelba.
Hunter.
Ej, to, ej, tutaj się ktoś uchlał.
Nie otwierajcie.
No w ogóle wichura.
Hunter tam jest.
Charger.
Wow! <laughs> I buma. Buma.
O, boomer.
Puma.
Puma.
Pum, Pumba.
Buma.
No ja, czemu ja nie mam, czemu ja nie mam apteczki?
Makumba, Makumba, Makumbaska.
Olelele.
Polska, Afryka, Afryka. Dobra, nie, bo jeszcze dostaniesz powiadomienie o ten. Weź coś mołotowa, bo tutaj jest.
Dobra.
Ej, tu.
Gdzie? Ja, to ja.
Tutaj.
No, God damn it.
God damn it. I'm really pissed off.
God damn it. I'm really piston. Jestem bardzo pistonem.
Jestem pissed.
Już mi to nie przypomina tego City siedemnaście.
Mi też nie.
Napierdalamy.
O, czemu tak napiszczę po
Ej, tu jest, ej, tu jest rurobomba, wiecie
Horda.
Oh
ktoś?
O, tank, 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 tank.
man, patrzcie co idzie. Ej, rzuć go mołotowem, David, David, panie.
<laughs>
<laughs>
No nie!
Dobrze, turba bierz.
Dobrze, turba bierz.
Nie odwracaj się, spadaj! No, ratunku!
Nie możemy, ogień się pali.
Ja cię, ja cię ochroniłem.
No.
Dobra, już możemy.
A, asekuruj mnie.
Jeden zombie go bije, ojoj.
Z pistoletu strzela.
O, coś tam się czai.
Jakiś hunter jest.
Hunter, Hunter. A, na mnie się rzucił! Brudas, o ty.
LOL. Spitter uciekł.
Nie!
Charger.
Pff, nie trafił.
Znowu horda, kurde. O Boże.
Czekajcie.
Gdzie pipe? Pipe rzuć.
No, <laughs> dwa naraz. Nieźle.
A co, będzie wielkie boom.
Wow!
Wow, ale pięknie polecieli.
Fireworks.
Co mnie bije od tyłu? No nie,
To mnie...
Wasek.
stój, Spitter!
Smoker.
Jak ta wichura mnie wkurza.
Mi też.
Sorry.
Kurde.
Zbierzcie ich!
No.
Głupia pogoda.
Proszę zombiaczki o opuszczenie tego <laughs> pomieszczenia.
Pomieszczenia, tak, tego świata.
Znowu się ktoś rozdzielił.
No nie, znowu!
I to Verlaiden.
Verlaiden do przodu. No.
Ratunku!
Esu, ratuj Dawida. No.
Ojoj.
Dziękuję!
<laughs>
Strzelaj w język jest, wiem.
Nie strzelajcie w samochód.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dać mi...
Dawid, tutaj chodź.
Dziękuję.
Do you...
Tutaj, Dawid, chodź.
Do you give me apteczka, nigga?
Nigga. What you got?
What's up, girl? What's up?
What's up? What's up?
Bo jak cię zaraz, David, strzelę tutaj.
You've been a bad girl. Oh man.
What's up, nigga? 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 What's up? <laughs> Ło, co tu się dzieje? Cały... Wow! <laughs>
Ja mam osiem H P, dajcie apteczka, nigga.
Wybuchło.
No god damn it! A no ja myślałem, że to mołotowy są od... A to, a to, a to.
Come on over here.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Comrades, over here.
To da mi ktoś apteczkę?
Comrade.
Zawerem.
Ventilgin?
Chodź tu, David, to ci damy.
Tur, tur, turbo z kataną na plecach. No ja jestem cały czas przy tobie.
Wytomie? No. Tam jest baseball.
O, amunicja.
Hmm.
Jockey.
No, na mnie musiał skoczyć ratunku. No, dzięki.
Where the fuck we must go?
Właśnie nie wiem.
Mm-hmm.
Tu jest drabinka. No, pięknie, fajnie, dzięki.
Sprawdzałem, czy da się to rozwalić. <laughs>
Ah. Hate you.
Uhu, buguje system.
Ja też.
To mogę zrobić rocket jumpa? Czekaj. Nie, <laughs> to tak nie działa.
Au.
<laughs>
Grabbing shot. Uważajcie.
Dostałem już po raz kolejny granatnikiem od turba.
A ja sobie tu postoję.
No bo to samo napro naprowadza, no.
Uważaj, uważaj, pedofil na górze, tam słyszałem, jak się czai.
O mnie mówisz?
No, dzięki, że mnie ruszyłeś, no. Ja tu celuję idealnie między drabinkami.
Dzięki, nie strzelaj we mnie.
No to... To, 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 to.
Wybijam szyby.
Wbijam szyby.
O, piła. Wow.
Piła. Piła.
Idź ty przodem, bo mnie jeszcze zabijesz.
Wow!
<laughs> Aha, mnie też ranisz.
Skaczący murzyn.
Zakopię cię żywcem.
Kaczący murzyn. Jakiś problem, nyga? Czarny bracie?
Jest, apteczka.
I don't like storm.
Albo tank, albo charger, wiecie? Nie.
I don't like storm.
Ui.
Mm.
Sorry, turbo.
Uważajcie. Pedofilka.
Zabiłem ją. Na hita? A nie, ups. Teraz padła.
Czemu tam boomer walił w kupę?
O, ty suko.
Ty, zabiłem ją, lol. Znaczy, ogólnie padła. Dwa razy granatnik. No, wow!
O, charger.
Nie ma do mycia. No.
Nartu. Jest jeszcze barykady, to ja chcę.
<laughs> A!
Weru!
Ej, ale to jest, to jest chyba tylko z, tym, z tych samych twórców co wcześniej, bo te, taki sam sposób niszczenia barykady jest.
Tak, tak, tak.
No.
Oj, mogłem jednak ten kanister zostawić.
Chowajmy się tu.
Tak, to jest świetny pomysł.
Co tu narysuję może jakiś znaczek na wejściu? No, dobrze.
Kto mnie tu strzela?
Co ja strzelam?
Jak to strzela z granatnika?
No, turbo i wszystkich rani.
No
No bo
No.
właśnie.
ruszacie mną!
Co za pała.
Ja mam wycelowane idealnie, a wy we mnie wchodzicie i mnie przesuwacie i przez to strzelam w framugę, no.
<laughs>